Wake up to the sounds of the century. They got a long way to go to gain on me. It's alright. The years are coming down like the dirty leaves. I'm gonna plant my seed in history. It's alright. I love my dream. Alright.
Siema, to znowu ja. Tak jak wam ostatnio obiecałem, weźmiemy się za tego bossa. Trochę, e, trochę tutaj już podekspiłem sobie tą postać i mam dwieście osiem damage'a co hita, czyli nie powinno być aż tak trudno. Zaraz zobaczymy, ile on ma życia. Fajnie bym go na hita ściągał. Herodotus. Ile ma? No, na hita będzie spadał. A te gówniksy? Drugie, ile mają? E, te, o to mi chodzi. Ojej, wszystko na hita tu będzie leciało teraz. Nie powinno być aż tak trudno. Osiem. Chyba że będę lamił tak jak teraz, to będzie. Nie, tego nie przejdę, nic ciula. Będę musiał następnego Hokage wybrać. Chyba że może się uda. Fajnie by było. Tak za pierwszym razem go przejść. Ciekawe, jaki jest ten ostatni, bo, bo trzeba te cztery pokonać, żeby dostać się do ostatniego. Bo już, znaczy trzy pokonałem, nie? Teraz ten jest ostatni. Osiem. Osiem. No, dawajcie tutaj teraz, mi się pysie. Uda się. Nie będzie aż tak ciężko. Ech, ostatnie te bo bobki tutaj małe. <laughs> Ale kasy narobiłem, co? O, jeszcze jakaś wielka skrzynka. Za pierwszym razem go przeszedłem. Oho, damage plus dwa i życie plus pięć. Co mi się bardzo podoba. O, i teraz otwiera się chyba ta brama. Przyjdziemy się, zobaczymy, o co w tym chodzi. Tylko muszę teraz tam wrócić jakoś bez zgonu. Osiem. O, to jeszcze jakaś skrzyneczka jest, też sobie wezmę.
sześć tysięcy kasy, co ja sobie za to kupię? O, dobra, zginąłem. <laughs> Ale zabiłem bossa, to jest najważniejsze. E, Hokage sobie weźmiemy, tak? I zwiększymy mu damage plus życie. I na coś jeszcze starczy na arma? Nie, nie starczy. Dobra, lecimy zobaczyć, o co chodzi z tym głównym bossem. Aha, ja czekam, aż się załaduje, a <laughs> nie wszedłem do środka. Oho, ho. Jak mrocznie. Co to jest? Czemu to mnie straszy? Ja już się boję. Się bałem, że mnie na hita zarypie czy coś. Hmm. Muzyczki nie ma. O. I co tu teraz? To mi przypomina e, początek. Tutaj się wchodziło chyba do króla, z tego co pamiętam. O, ale mrocznie, co? Mam nadzieję, że nadążacie czytać. I co, będę się z tym Johannesem bił? O, motherfucker. On ma wszystkie spele. Ja myślę, że z nim tutaj wygram. Na hita jest. Ha! What the fuck? Ten boss w ogóle nie był naj... nie był jakiś ciężki, super. No, za pierwszym razem go <laughs> zabiłem. Chyba że tu jeszcze jakiś następny będzie. O, chyba jednak to nie był ostatni boss. The fuck! The fountain.
O, motherfucker. Nie, to, to już jest G G. Jak ja mam tego uniknąć? A, motherfucker. sto dziesiąty level. Da fuck. Sir Jarvan. <laughs> Has been slain by the fountain. Zostałem zabity przez fontannę. Całkiem spoko. Eee, pójdziemy sobie nim. Czy tym. Dobra, nią sobie pójdziemy. Babka. Ja się cieszyłem, że ten bossik nie był super jakiś ciężki, a tu jeps. Wyskoczył następny. I się nazywał Fontanna do tego, no da fuck. Dobra, nie chcę się tego oglądać. Dawaj, dawaj, dawaj. Johannes. Tu już chyba trzeba mieć wszystkie na maksa rzeczy porobione, jeżeli chce się przejść tego, tą fontannę. No ten to jakiś super epicki boss to nie jest, no. Ale no, teraz się walczy z fontanną. I zaczęła, nie wiem jak go przejść. Oho. Eee. Ja mu nic nie robię teoretycznie. W sumie jak da się na niego sposób, to on też nie jest taki super, taki ciężki mi się wydaje, tylko trzeba mieć ten sposób, nie? O, shit. Zginę tutaj. No aj. Potryhardujemy go. Jak się w tym odcinku nie uda, no to w następnym obiecuję, że go rozwalimy. Aj, tutaj mam słabe postacie strasznie. To są takie late game'owe postacie. A Archmagiem w ogóle nie umiem grać. Ale spróbujemy sobie tym. Lady Charlotte. <laughs> Ale jestem mały. A, mała. Jak psia pała.
Dzisiaj sobie ponagrywam trochę e, tej, tego srebra. Tam powychodzę trochę. Zobaczymy. Może, może fajna seria z tego wyjdzie. W sumie tak mi się wydaje, że fajna seria wyjdzie z tego. No dobra, przestań pierdolić. Pieprzyć już. Nie mogę przeklinać. O, fuck. Nie mogli tego zrobić, żeby był tym ostatnim bossem. Bym się nie obraził. Też bym chciał mieć takie spele. Ale fajnie bym miał takie spele i Infinity Mana. What the fuck, już zginąłem! A, bo to jest e, Lich, nie? On jest tym, tą late game'ową postacią, co mówiłem. Barbarian King. Gigantism. You were born to play basketball. Czy coś takiego. Jestem większy od Harona. Powinien się przestraszyć ten, ten. Ten typek i spieprzy ode mnie. Przecież jestem większy, mam większy miecz i w ogóle jestem fajniejszy. <clears throat> Johannes. O, motherfucker. Gin, Johannesie. Patrz, zginie. Ile ja go jeszcze będę targał? Aha, bo musiał spaść na ziemię. Taki bóg. Dobra, dawaj żarełko. I lecimy bić tego typa. Fontannę. Jak się można fontanna nazywa? O fuck, ale się przestraszyłem. No jak ja mam ten, tego niby uniknąć? Nie, tego nie da się uniknąć, jak się tam na górę nie wskoczy. O, i znowu będzie. Będzie z dupy strzelał. Tylko czy coś na górze jest? Nie ma. Patrzcie, już ile życia ma. Pan Fontanna. <laughs> Zabiłem go! Ale jestem epicki. I co, będzie trzeci boss?
Kurde, ominąłem tam jeden napis. Ole kabony dostałem. czternaście tysięcy! I co teraz? To było na tyle z tej gry? Czy jak? Czy jakiś cięższy poziom teraz dostanę? Dobra, wrócę się, zobaczę. Szkieletorków zabiłem dwieście trzynaście. Braitów i Halpsów po dziewięć. Grey Knightów, Grey Baronów i Grey Deadorów trochę dużo. Scoutów, pupilów, wizjonarów. <clears throat> Kidrów jeden. No bo to boss, nie da się więcej zabić chyba. Flamelock, Shallow i Bra-, Blaze Rock. O, ale mam głos, co? Frosten, Eisen, Gleisen, Trasor, Gravisor, jakiś tam jeszcze. Barbatos, Amon, po dwóch. Zombie, Zomboner i Zombie Sznu. Ten, ten zombie coś tam mnie denerwował ostatnio. Mimik, Minka, Minką, Kankan. Salos. A, to obrazy są takie długie, okej. Ranger, Archer, Sniper, Fury, Rage, Freight. Aleksander, drugi boss. Corrupt Lord, Corrupt Vanguard, Corrupt Knight i Botis. Czyli takie, to jest mini boss taki, można powiedzieć. Guard Box, Guard Box za tysiące, Flanky, Flanky, Flinky, Guard Box. Wood, Plante, Flower Moon. To są mini bossy, ich nie mogłem nigdy zabić, one tak napieprzały z tych zielonych kuleczek. Charty, Pirate, Inferniate, Infernite. Pounce of the Lion. Trzeci boss. <clears throat> Haintor, Haintex, Chaintus. Spicus, Spictex, Spiketor. Ninja, Ninjo, Ninpo, Ninpojo. <laughs> Blub, Blubtide, Blubsrans Rex. <laughs> I Hore, Herodotus. Czwarty boss. Tower Guard, Halgard, Tallguard. Guard. Nightmare, Dark Stallion, Headless Horse. Varg, Vargen, Vargen, Florgen. <laughs> Lol. Johannes, czyli ten przedostatni mini-boss i ostatni The Fountain. Ale fajnie wygląda, co?
Ej, ja chcę jeszcze grać. Ciekawe, czy, czy, czy coś po tym jeszcze będzie, czy będę mógł sobie zagrać jeszcze raz w tą grę. <clears throat> Ale biegnę. Prawie w stronę księżyca. No nie powiem, nie powiem, można się wzruszyć. I co, to było na tyle? O, przybieg do naszego zamku. Time played. siedemnaście, siedemnaście godzin. Start your, your Legacy Plus. Co to jest? A, czyli taka <clears throat> wersja cięższa. Teraz to zobaczymy. No patrzcie, wszystkich bossów od nowa będę musiał pokonywać. Niezłe. osiemnaście golda teraz dostaję? No, no, no. Jakiegoś bo... O, patrzcie, od razu siedemdziesiąty siódmy level. Teraz to będzie dopiero masakra. Może wam nakręcę coś z tego. Eee, wszystkich bossów może po kolei na tym plusie, co? Bo to jest taka wersja, no, ulepszona, jakby można to powiedzieć. Cięższa, o. Tak lepiej to brzmi niż ulepszona. O, ale spadłem. To fuk. Dobra, tu widziałem skrzyneczkę, więc tam się udamy. Chcę zobaczyć, ile ze skrzyneczki. O, świetnie po prostu. Kurwa, da fuck. Jestem za duży. Dobra, i tak zginę i tak. Tędy po prostu pójdę tak na hama. No, ze skrzyneczki tysiąc golda. Teraz to będzie łatwo to przejść. Wszystkiego sobie nakupuję na maksa i tylko z tym. Dobra, zagramy sobie tą rundkę do końca.
Ale to nie zmienia faktu, że Shinobim dalej mam wszystko tutaj na hita. Znaczy Hokage, bo kurde, już jest ulepszony. Teraz zobaczę, czekajcie, jakiegoś potworka. No, mój Hokage ma dwieście coś ataku, dwieście chyba piętnaście. Ale fajnie, fajnie pomyślane. No, defeat all enemies. Nienawidzę tego, bo nie mam jak się zawsze tam dostać. Fajnie, że też osiemnaście golda tak jednostkowo dostaję zamiast tych trzynastu, które dostawałem. Ale teraz o kasę to już strasznie tutaj łatwo będzie. Nie ma się co martwić póki co o kasę. No zobaczcie, ten diamencik to jest chyba pięćset kasy. Gdzie tutaj on daje już pięćset, sześćset coś. Zobaczcie, już mam cztery tysiące, a nic nie zrobiłem teoretycznie, nie? Fajne, fajne. Pogram sobie tutaj w to. O, shit, jeszcze jedno życie mam. Oho, tutaj już jest chyba teraz, no właśnie, chciałem powiedzieć, las. Jezus, jak ja tu będę kasę trzepał. Teraz ulepszanie tego wszystkiego to będzie pikuś. Pan pikuś. Dobra, spadam stąd, bo tam jest skrzynka, może się uda. Nie, nie uda się. Dobra, to w takim razie będę się z wami żegnał i zapraszam na Rogue Legacy Plus. <laughs> Oczywiście bossów tylko będę pokonywał, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.